Czołem! Dzisiaj witamy Was w nowym crossoverze. Grupa nazywa się Agnieszka w Leśnym Komando. Między innymi Agnieszka, co w lesie mieszka, Włóczyki, co w lesie mieszka, Tomek z Leśnych Ludzi i ja, czyli kanapowy Komandos.
Siemanko.
Postanowiliśmy się wybrać w skałki. Właściwie nie wiem po co.
To się okaże.
To się dopiero okaże na miejscu, czy będziemy mieli co wspominać. Jakby nie wyszło, ktoś znalazł ten materiał, no to, to pamiętajcie, że szliśmy, szliśmy i, i, i co z tego, i zobaczymy, co z tego będzie, nie?
Gdzie nas znajdziecie?
Y, Jakieś macie oczekiwania?
Miejsce na hamak.
Dobrze się bawić.
A ty, Włóczyki?
Bardzo ładne szyszki.
Ja chciałem jeszcze tutaj powiedzieć, zanim Agnieszka się odezwie, że dzisiaj będzie wykład o szyszkach, także nie minie was pół godziny <laughs> co najmniej informacji, po co szyszki, do czego szyszki i tak dalej.
O Jezu.
Jako że Włóczyki nie ma okazji prowadzić własnego <laughs> kanału, będzie musiał prowadzić prelekcję u nas. Trzymajcie kciuki, żeby wyszło. A ty, Aguś, co?
No co, liczymy na dobre jedzonko dzisiaj, ciepło ogniska i trochę odpoczynku po zlocie. Dzisiaj mija dwa tygodnie po zlocie, także należy nam się odpoczynek.
Tak, i chill out właśnie w małym, kameralnym gronie jest zajebistą opcją.
Gronie.
O, dokładnie.
Podobno jeszcze sześć osób ma się pojawić, ale to mam nadzieję, że, że
Prze przejazdem
Że nie dojdą.
Mam
troszkę później, że troszkę
przelotem,
nadzieję, że nas nie znajdą.
później.
że nas nie znajdą.
Nie po ordery, nie dla kariery, do boju rusza komando szczery, dla innych sława, a dla nas sprawa, nocka akcji łaskawa.
Powiem jedno, letko nie jest.
No nie.
Dopiero pierwsze trzydzieści metrów, ale jest trochę do dźwigania, jest trochę do przełażenia. Dajcie spokój. Pokonaliśmy już ogromny dystans, jakieś pięćset metrów. A ponieważ teren górzysty, niestety trzeba rozbić obóz. Wiecie, butle z tlenem, <laughs> trzeba się zaaklimatyzować. Poza tym czekamy jeszcze na jednego naszego uczestnika. Jest naprawdę zaje fajnie. W mieście nie ma zimy, a tutaj jeszcze jakieś resztki zostały, trochę śniegu, tego typu rzeczy. Powiem jedno, i diabli wzięli nazwę dzisiejszego kanału.
Trzeba będzie Kasię do, domontować.
Trzeba będzie się zastanowić, jak ten cały zlot nazwać.
Uważaj, bo cię zamemla.
No, dołączyła do nas Kasia z kanału Robię co się da.
Siemano, tylko nie mogę startować, bo jakaś awaria jest, kurwa.
Na zapytanie, czy przyjedzie, powiedziała robi co się da.
Robię co się da.
I generalnie dzisiaj nowy kolega, czy koleżanka.
Koleżanka.
Tak, przedstaw, chodź, przedstaw się tutaj. Trzeba, jak to się mówi, kiedyś wziąć udział.
Kida, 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 kida.
Dzień dobry, dzień dobry, tak jest, dzień dobry.
O, już, no, już.
Rasa pies.
Blablador.
Ale się boi, Ognisko z aplikacją.
Bardzo sympatyczny.
Poczytam o tym, że zasięg jest.
Wobec tego, czyli co, możemy iść dalej.
Polatać, tak?
Ja będziemy się tam rozbijać. Ja że chciał rzec, drodzy widzowie, że my tu są ze Śląska, ja, ale są też też poza Śląska i Zagłębia, ja. Ale ja że chciał powiedzieć, że tu je piknie normalnie. Tu ja nie widział jeszcze, że co by taką gryfno okolica była, ty...
I je białe wągiel.
Jebiołe? Co to znaczy jebiołe?
Biały wągiel.
Je...
Je, biały wungiel.
A, jebioły wungel, ja. E, poza tym chciałem powiedzieć, że akurat się w tej chwili rozbijamy. Nie spodziewaliśmy się nawet, że będzie taka zajebista wiatka. Przepraszam za użycie słowa wiatka.
Jeszcze nie nagrywałem, dopiero teraz nagrywam.
E,
Szanowni Państwo, mam tutaj wiatę, akurat jestem w wiacie. Tutaj jest zaraz za wiatą kanapowy, szyszka,
no.
Siemanko.
Dziękuję.
włóczyki rozbiły swoje, rozbili właśnie swoje namioty. Będziemy tu biwakować.
Dziękuję ci uprzejmie, że przerywasz moje nagranie. <laughs>
Ja pierdolę.
To się nazywa fachowa incepcja. No ale cóż, jest z nami leśny, no musi jako propagandysta coś tam zrobić, nie? Kręcić materiał.
Tak, nazwał mnie Goebbelsem. Znaczy sam się mianowałem Goebbelsem.
O, to jest stanowisko, a nie nazwisko, jak to się mówi.
Tak, tak, tak. Więc będę kierował propagandą bushcraftu na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej.
E, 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 ja tu jestem z Jury Krakowsko-Częstochowskiej.
Z nami jest tak samo tutaj Kasia.
<laughs>
<laughs> Z malutkim pieskiem.
No i przede wszystkim...
Ale nie będziemy go jeść.
No i zobaczcie, mamy tutaj psa myśliwskiego tropiący. Tropi, co tutaj zjeść?
Nawet jeść.
Dobra, bierzemy się za to rozbijanie, bo się nigdy nie rozbije w końcu, tak? I będziemy mieszkali dzisiaj we wiatce tak jak Tomek.
Chodź, chodź.
Biwaczek już rozłożony, namioty stoją, kuchen, kuchenki się grzeją. No i zaczynają się dzienne Polaków rozmowy. E, chciałem powiedzieć, że dowiemy się dzisiaj wiele o tresurze psów myśliwskich. <laughs> Albowiem Kida dzisiaj będzie tresowana na zasadzie przynieś, podaj, pozamiataj, skocz po flaszkę i, i, i po pizzę. <laughs>
Piona.
Piona.
No daj piona. O.
Ale muszę wam powiedzieć, że miejsce naprawdę trafiło nam się urokliwe. Nie wiem, czy będzie to dobrze widać, czy nie. Nie dość, że jest gdzie usiąść, odpocząć, powiatkować,
Dobra, ta wiatka nam się trafiła tylko jak się tylko
to jeszcze zobaczcie, w jakich warunkach. Przypomina mi się australijski film Piknik pod wiszącą skałą, aczkolwiek tam nie było happy endu. Czuję się w tym miejscu jak stary góral, który wyszedł na halę i sobie popija herbatkę z prądem po góralsku. A ja w tej chwili też piję sobie herbatkę tradycyjną. Muszę powiedzieć, że miejsce, w którym przyjdzie nam dzisiaj nocować, naprawdę robi wrażenie. Stąd pewnie nie widać, ale okiennik i tak dalej. No, jest. To już jest drugi okiennik czy trzeci w moim życiu. Jutro yy, wstanie dzień, postaramy się tutaj pochodzić, pooglądać, zobaczyć co ciekawego wokół. Dzisiaj już nie było czasu, przyjechaliśmy jeszcze za dnia, ale trzeba się było rozbić i tak dalej. A przy okazji obiadek, pyszna klasa i zgadnijcie, kto szykował. Czas udać się w tej chwili za drewnem, yy, rozpalić jakieś ognisko, <laughs> żebyśmy przetrwali trochę w cieple. No i co? I tradycyjnie zacznie się część w tej chwili rozrywkowa.
Panie Tomaszu, a co to, Jezusek się narodził? Li, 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 laj?
Nie, to jest ten króliczek z Biedronki za dwadzieścia cztery złote, upolowany w promocji oczywiście.
<laughs> A! Ja cię, o...
Polowałem na promocję, więc upolowałem królika.
Rozumiem, że misiu uszatek stracił już kolega.
Wiesz co, misia mam, leśnego ludzi, leśnych ludzi misia mam. Pokażę wam kiedyś, albo u ciebie na kanale, albo u siebie mam takiego swojego misia Bobika w koszulce leśnych ludzi. No to jest taki spoko yy, miś, ale nie, nie zrobię go na ogniu. Dzisiaj królik, o. Ting, ting.
<laughs> Znaczy, ja powiem jedno, nurtuje mnie tylko jedno pytanie. Gdzie on miał głowę?
Tu.
A, tu. A, a po czym poznałeś?
Bo ma kuszyła.
<laughs> Dziękuję. To już jest jakaś nauka. Krótsze łapki z przodu, tam była głowa.
No tak.
Dziękuję. Królik oddał życie, ale pytanie, co my oddamy, żeby go zjeść. Druga sprawa, jeden z niewielu przypadków, kiedy królika wiąże się przed, po złapaniu, a nie przed złapaniem. Nie, to jest bez sensu, co powiedziałem.
Świeci latarka. Masz szansę, no. Mamy już. Czekaj, czekaj. Może... O, o, w tą stronę, nie? To przebijemy królika.
Zaraz będę miała.
Ja się tylko zastanawiam, co królik na to. To, co zobaczycie na filmie u innych, na innych kanałach, będzie wyglądało zapewne zupełnie inaczej. Smakowicie, apetycznie, ale zobaczcie, jak wygląda przygotowanie tego wszystkiego od kuchni. Zauważcie też, że ogień zdecydowanie nie ma nic wspólnego z tym królikiem, także on się prędzej, on się prędzej udusi.
Czym będziesz królika?
Gazem. Ja myślę, że oszczędniej byłby po prostu prosto tym gazem tego królika, <laughs> nie marnować go na drewno. Dajcie spokój normalnie.
Go, go, gonić go. Czy kto widział, jak biegnie króliczek ulicą? Czy to widział kto? Czy to widział kto? W naszym mieście szukali króliczka ze świcą, aż dopadli go, dopadli, aż znaleźli go. Ho, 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 ho. Zniknął za rogiem i przepadł jak szyszka, ale nie płaczmy, bo, ale nie płaczmy, bo nie o to chodzi, by złowić króliczka, ale by gonić go, ale by gonić go, ale by gonić go, go, gonić go. Czy kto widział, jak dobrze tej małej w czerwonym? Czy to widział kto? Czy To widział kto, kto nie widział, niech w oknie podniesie zasłony, a zobaczy ją, zobaczy, a zobaczy ją.
No, poraneczek yy, górski już za nami, byliśmy zwiedzić skałki, teraz idziemy zobaczyć, co serwuje kuchnia. A kuchnia na razie serwuje wrzątek.
Kawę! <laughs> Wrzątek!
Wrzątek, to jest najważniejsze.
Wrzątek na kawę.
Pan Tomek próbował dronować, ale niestety dron powiedział, że w takich warunkach to mu związki zawodowe nie pozwalają.
Tak, tak, tak. Nie będzie latał,
B H
Nie będzie.
wbił się na, na pół metra i walnął na, na ziemię od razu.
P się nie zgadza.
Critical, voltage, wszystko, kuźwa. Za niskie temperatury baterie nie wytrzymały po prostu i nie polatały, a szkoda, bo zajebisty klimat był w ogóle z drona pokazać te skały z góry i w ogóle tutaj tą całą okolicę.
Może się jeszcze uda. Trochę wrzątku nalejemy do baterii, będzie.
Tak, może podgrzejemy, wrzucimy.
To znaczy, że po prostu musimy tu wrócić.
Dokładnie.
Tak, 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 tak.
Ale zobaczcie, jakie fajne miejsce do spania, bo tutaj wiateczka jest postawiona pewnie niedawno, bo na zdjęciach Gogla jeszcze jej nie ma.
Obowiązkowo. A tymczasem
Dzięki temu pan Tomasz mógł jako jedyny hamakowy w tym towarzystwie się rozbić.
wygrałem.
A tutaj nasze obozowisko. Kanapowy namiocik i zobaczcie, a właściwie może posłuchajcie, jak chrapie Włóczykij. Albo się udusił. <laughs> Sprawdzimy później. Na razie nie będziemy, na razie nie będziemy sobie psuli zabawy.
Przebudzenie Włóczykija.
Nasza gąsienica przepoczwarzyła się w pięknego włóczykija. Jakieś dwa słowa komentarza?
Nie wyspałem się.
Dziesiąta, środek nocy, wiadomo.
Wszyscy się wyspali, a ty się nie wyspałeś, no. Jest godzina już trochę po jedenastej. My bierzemy się za śniadanko, a pojawili się już pierwsi turyści, pierwsi wspinacze. Pewnie mają do nas trochę żalu o to, że zajęliśmy im wiatkę, ale oni mogą tu przyjechać codziennie, a my tu bywamy bardzo rzadko. A teraz zobaczcie, jak ekipa szykuje śniadanie. Dzisiaj będzie jajecznica z dwóch jajek, po pół jajka na łeba.
Dwudziestu!
A dwudziest! Jedno zero mi umkło, um, umkło. Dobrze, że nie powiedziałem zero dwa. Ale zobaczcie, jakie pyszności. O matko bosko częstochowsko.
Biorąc pod, pod uwagę fakt, że jesteśmy na Jurze, to wypadałoby to powiedzieć.
Dobra, to...
Mm.
Matko Bosko Częstochowsko.
Matko.
Ja też gotuję. To muszę sobie przygotować.
Szyszki?
No.
Włóczykij musi mieć siły, bo będzie zaraz prelekcję o szyszkach prowadził, także jest. Jest pierwszy ten, pierwszy, pierwszy atrybut, pierwszy re,
Atrybut?
Muszę ją otworzyć.
re, rekwizyt.
Szyszki,
Szyszki, mam ich piętnaście w kieszeni. Szyszki, szyszki, zaraz je otrzepię z ziemi. Szyszki, szyszki, dają mi nadludzką moc. Szyszki, szyszki, przez nie nie śpię całą noc.
Szyszki, szyszki, wszystkie szyszki mam w kieszeni. Szyszki, szyszki. O, dzisiaj sobie zbieram szyszki, tu szyszka, tu szyszka. O, o, tutaj jest nasz Conhunter. Włóczykiju, wstawaj, prelekcja przed tobą.
O! Dobrze, dzisiaj będziemy pytać ludzi, co wiedzą o szyszkach i co chcieliby się dowiedzieć o szyszkach. Zapraszamy. A witam Państwa. Mam takie pytanie do Pana, czy jest Pan zainteresowany tematem szyszek i informacjami odnośnie. Dzisiaj omówimy temat szyszek sosnowych i sosen. Także czy ma Pan pytania i czy jest Pan zainteresowany coś się dowiedzieć na ten temat?
Tak, e, chciałbym się przede wszystkim e, dowiedzieć, e, z czemu ta szyszka się otwiera. Ona się otwiera pod wpływem temperatury, po czasie.
Te szyszki sosnowe otwierają się, jak zresztą każde szyszki otwierają się, jeżeli jest niska wilgotność i duża temperatura. Czyli to jest okres wiosny i lata. No i jeszcze taka wcześniejsza jesień. Natomiast szyszki teraz mamy, o, to są wszystkie zebrane szyszki teraz. Te oczywiście już nie mają nasion, natomiast te mogą mieć. One są zamknięte i to jest najlepszy okres na pozyskiwanie nasion z szyszek. Czyli taki okres właśnie zimy, późnej jesieni. Pozyskuje się je poprzez dwa sposoby, czyli poprzez ścinanie drzew i z tych ściętych drzew zbiera się te szyszki, albo bardziej popularny sposób, czyli przychodzą tak zwani szyszkarze, czyli ludzie, którzy wspinają się na, na, na sosny, na linach i oni zbierają te szyszki właśnie w tym okresie, w tym okresie, gdzie mają najwięcej pracy, czyli okres bardziej zimowy, nie? Czyli styczeń, luty, wtedy, kiedy one są zamknięte, no bo jeżeli one są otwarte, one się w momencie, kiedy otwierają, te wszystkie nasiona zaczynają gdzieś tam spadać z wiatrem, gdzieś są porozsiewane, tak.
Rozumiem. Wysiewać się.
No szansa na, że tak powiem, na, na to, że jakieś małe sosny gdzieś powstaną po jakimś czasie jest no, bardzo, bardzo mała, nie? Dlatego leśnicy specjalnie zbierają ten drzewo, te nasiona z tych szyszek.
Zbierają to.
Po to właśnie, żeby sadzić sosnę. Sosna jest fajna, bo praktycznie wszędzie urośnie na trudnych warunkach glebowych.
Zgadza się.
Te gotowe nasiona, znaczy te gotowe szyszki, które zbierają szyszkarze, Idą transportem do tak zwanych wyłuszczarni nasion. Wyłuszczarnia nasion to jest nic innego jak zakład, który po prostu przyjmuje te szyszki. Oczywiście spisuje, z których rejonów, tak? Bo dla nich ważna jest rejonizacja tych, tych szyszek. Czyli nie można na przykład wziąć sobie szyszek, nie wiem, z, z Żywca, tak? I sobie zasadzić, nie wiem, w Borach Tucholskich. Wszystko musi być, wszystko musi być tak, że sosny z Borów Tucholskich są sadzone w Borach Tucholskich.
Lokalne.
Nie może być jakiejś tam krzyżówki czy tam jakiś pomyłek. W tej wyłuszczarni te szyszki są wkładane do specjalnych szuflad, gdzie pod odpowiednią temperaturą, tam jest jakaś, nie chcę teraz kłamać, około czterdziestu, trzydziestu stopni, te szyszki zaczynają się w tych szufladach otwierać. Te nasiona spadują. One po prostu, te szuflady mają specjalne otwory, przez które po prostu te nasiona spadują. Pozostała część tych szyszek, wiadomo, nie wszystko spadnie. Te szyszki, które potem są wyciągane z tych szuflad tam po trzech dniach, one są ładowane do tak zwanych bębnów specjalnych, z których, tak, z których pozostała część jest wydobywana.
W których wysypuje się nasiona. Nasiona, rozumiem, lądują na jakichś uprawach tych początkowych?
E, tak, <clears throat> są, spe-, wszystko ląduje w specjalnych szkółkach lasów państwowych zazwyczaj, tak? E, tam spod, e, spe-, no, są specjalne warunki, tak? Jest, e, a, a zazwyczaj a, są też takie szkółki, gdzie jest po prostu automatyka, e, są specjalne rozsiewacze wody, które po prostu automatycznie jest to wszystko e, na podstawie wilgotności powietrza, e, ten cały proces następuje, nie?
A, a co z pozostałą szyszką? Ona trafia na jakiś kompostownik?
E, pozostałości z tych szyszek, e, no to ja zawsze tak mówię, no niestety, ale są spalane. One są spalane właśnie w tym procesie podgrzewania.
Okej. Czyli samo się napędza.
Czyli ta, ta szyszka, tak, oni zbierają te szyszki dokładnie i potem nimi palą, nie?
Rozumiem.
Tak.
Bardzo dziękuję.
Również dziękuję.
Dzień dobry, witam serdecznie. Kanapowy Komandos, kanał Kanapowy Komandos. Dzisiaj mamy taki mały wykład o szyszkach. Czy jest pan na przykład zainteresowany tematyką i czegoś chciałby się pan dowiedzieć od naszego kolegi Włóczykija, specjalisty?
Mm, Tak, chciałem się dowiedzieć, yy, ponieważ yy, temat lasu jest dla mnie dosyć bliski, ale jednej rzeczy nie rozumiem. Dlaczego z niektórych yy, osobników, yy, może osobników, yy, yy, z niektórych sosen na przykład zbiera się szyszki, a z niektórych nie. Dlaczego tak jest?
E, wszystko zależy od tego, jak rośnie dana sosna. E, zazwyczaj leśnicy określają, e, które sosny, bo zazwyczaj zbiera nasiona się z tych najlepszych gatunków. Najlepsze gatunki znaczy te, które najbardziej prosto rosną. Te, które najbardziej prosto rosną, są przeznaczane jako drzewa nasienne i są dwa rodzaje drzew nasiennych. Z takich, z których, których nie wolno ścinać, one są oznaczone numerami i w tym momencie Z takich sosen wolno tylko zbierać z samej korony drzew. W tym momencie zatrudnia się firmy specjalistyczne, które po prostu wspinają się ludzie na drzewa. To są tak zwani szyszkarze.
Tak, znam jednego księdza, który właśnie jest szyszkarzem, tak.
Oni się, oni się, tak, no. I no taki dość niebezpieczny zawód, no ale bo czasami się zdarza, że ktoś spadnie, nie? I prawda jest taka, że zbiera się takie szyszki w takiej formie zamkniętej, czyli to jest okres zimowy, ponieważ one...
Przed wysypaniem się nasion, rozumiem, tak? A, one się one otworzy i wysypie nasiona.
Tak, tak, bo, bo już tak, dokładnie, wiosna, lato to już słońce przychodzi, one się osuszają i się otwierają, nie? I w tym momencie wszystkie nasiona spadają i praktycznie no, szansa jest taka dość znikoma, że one się w tym lesie gdzieś tam te sosny rozmnożą. Dlatego jest jedna forma właśnie zbierania szyszek przez szyszkarzy. Druga forma to jest, są drzewa nasienne, które wolno ścinać. One przy ścinaniu zbiera się te szyszki.
A.
Ale to jest, takich drzew jest o wiele mniej niż tych, które, które mamy po prostu zbierane, są zbierane przez szyszkarzy. I takie sosny, no to wszystko jest ustalane przez Lasy Państwowe, które to są. Zazwyczaj, jeżeli jest sosna, widać taka ładnie, ładnie prosta, po pniu zazwyczaj się patrzy. Po pniu, jeżeli ona jest ładnie prosta, to są zaznaczone żółtym paskiem drzewostany nasienne. I w tym momencie wiadomo, że z tego są zbierane szyszki. Nie?
Ale ja rozumiem, że ona rośnie prosto, dlatego że rośnie ku słońcu, że ona szuka słońca, tak? Naturalnie.
Ze sosnami tak jest. One zazwyczaj rosną prosto, idealnie, jeżeli, jeżeli nic się nie stanie. To, co, o co chodzi, jeżeli się nic nie stanie? Takie szkółki leśne czy młodniki zazwyczaj mają taki problem, że sosna sobie ładnie rośnie, tak, w pierwszym etapie, tam trzeci, czwarty rok. Natomiast problem polega na tym, że zwierzyna sobie lubi te pędy, to znaczy jelenie i sarny sobie lubią te pędy akurat, akurat, tak.
Dokładnie te, które używam do nalewek sosnowych, takich nalewki oddechowych, tak.
Dlatego najlepiej zawsze te boczne pędy, te boczne pędy zrywać, nie te, nie te górne, bo jeżeli zerwie się taki górny pęd, to ta sosna w tym momencie już nie rośnie prosto, tylko ona się po prostu mniej więcej tak jak tamta, na tej e, skarpie.
Tak, tak. Tak, tak.
Ona się mniej więcej na boki rozrasta.
One, no, dostęp do, wszędzie do światła.
No ładnie to wygląda, ale dla lasów państwowych jest to praktycznie już taka sosna nie, niepotrzebna, bo dokładnie, no, no niestety nie czarujmy się, to jest w tym momencie też jako przemysł traktowany, nie?
No, drzewo nieprzemysłowe. Tak, tak. A czy buk też, bo może to teraz odbiegam od tematu, ale buk na przykład czerwonolisty czy czerwony, on się chyba nazywa, to też, też ma szyszki, czy po prostu on inaczej się rozmnaża w ogóle jako...
Buk, wiem, że któreś drzewo liściaste ma szyszki, ale nie powiem panu, z liściastymi słabo.
Aha, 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 aha.
Słabo. Ja...
Bo właśnie zebrałem w okolicy Stuttgartu, ostatnio tam byłem i zebrałem właśnie nasiona z buka czerwonego.
Mhm.
Tak mi się wydawało, że założę sobie taką piękną aleję, czy jedno tylko nasiono może na dwieście akurat się udało.
Mhm.
Odchodzę od tematu, ale może tego, ale to...
No, <laughs> tak. Nie, no z, z samymi, samym, że tak powiem, rozmnażaniem sosny, no to trzeba jednak spełnić warunki. Gleba musi być odpowiednia oczywiście, nie?
Tak, tak.
No cóż, drodzy widzowie, Rzędkowickie Skały już za nami. Kończymy tą niedzielną popołudniową yy, eskapadę. Yy, było, jak waszym zdaniem?
Było fajnie.
Atrakcyjnie, wesoło.
Znaczy generalnie ja muszę powiedzieć, że skromny jestem, ale kuźwa, że uśmiech nie schodził mi dzisiaj z twarzy. Nie wiem dlaczego, było wesoło. Yy, myślę, że przyjdziemy tu jeszcze kiedyś, nie?
Tak, zdecydowanie.
Jak będzie troszeczkę mniej ludzi. <laughs>
Czyli zimą.
<laughs> Czyli zimą.
Czyli zimą. Polecamy to miejsce, naprawdę fajne miejsce na spacery, tego typu rzeczy. No i przede wszystkim polecamy nasze osobiste towarzystwo. A y, dziękujemy też prelegentom, znaczy y, pytającym, którzy z, <laughs> zgodzili się wystąpić dzisiaj w naszym filmie. I tak, od razu wam mówię, że nie są to ludzie podstawieni, to są naprawdę ludzie, których pytaliśmy o zdanie. Dzięki serdeczne za obejrzenie. Czy wy jakieś macie jeszcze uwagi?
Nie, dzięki.
Nie, mało szyszek było.
Brak. Mało szyszka.
I pozdrawiamy królika. <laughs>
Hej.